Dobre informacje dla mieszkańców gminy Nidzica. Przedsiębiorstwo Usługowe Gospodarki Komunalnej poinformowało o stanowisku wobec konieczności wypowiedzenia umów na wywóz śmieci wszystkich mieszkańców, którzy korzystali z usług spółki miejskiej.
Z dniem, kiedy faktycznie gmina przejmie obowiązek zagospodarowania odpadami na naszym terenie, na terenie całej gminy, te umowy, tak jakby z mocy prawa, to raz i dwa, wskutek naszego oświadczenia zostaną rozwiązane z porozumieniem stron i tutaj uspokajamy mieszkańców Nidzicy, żadne dodatkowe opłaty nie zostaną naliczone.
Nieprawdziwa jest w związku z tym informacja o konieczności rozwiązania umowy z 3-miesięcznym wypowiedzeniem. A jeśli ktoś koniecznie chce samodzielnie rozwiązać umowę, to może to zrobić miesiąc wcześniej. Inaczej ma się sprawa, jeśli chodzi o pojemniki, na które podpisana jest oddzielna umowa.
W momencie, kiedy te zadania zostaną już tak jakby przejęte przez gminę, nasza umowa przestaje być ważna. Umowa dzierżawy pojemnika nadal obowiązuje i ten pojemnik należy zwrócić u nas w firmie.
Oczywiście, jeśli ktoś chce zatrzymać pojemnik, może to zrobić. Wystarczy uiścić niewielką opłatę, żeby cieszyć się własnym koszem na odpadki. Tym, którzy jeszcze nie wypełnili deklaracji śmieciowych, przypominamy o tym obowiązku.
Należy ją wypełnić i złożyć do Urzędu Miasta do dnia 25 kwietnia. Tam należy zaznaczyć, zadeklarować liczbę osób zamieszkałych daną nieruchomość. Tutaj należy zwrócić uwagę, żeby nie mylić tego z osobami zameldowanymi, a osobami faktycznie zamieszkującymi na danej nieruchomości.
Gdy na skórze czujemy już pierwsze promienie ciepłego wiosennego słońca, drogowcy liczą straty spowodowane długą zimą. Śnieg, który padał nawet w kwietniu, musiał być usunięty, a drogi posypane solą i piaskiem.
Takich nieprzejezdnych miejsc myślę, że tej zimy za dużo nie było i staraliśmy się to szybko usuwać. Chociaż kilka dni temu mieliśmy odcinek, gdzie nasypało metr śniegu i tam ciągniki przez cały dzień odśnieżały. No powoduje to niestety wydatkowanie dość dużych pieniędzy. Na ten rok było przeznaczone niecałe 500 tysięcy złotych na zimę. My już wydaliśmy około 70% środków, które na to były przeznaczone.
Co niestety powoduje, że na pozostałą część roku pozostało już tylko około 140 tysięcy złotych. Więc pozostaje mieć nadzieję, że skoro zima postanowiła zostać z nami do kwietnia, to znów pojawi się dopiero pod koniec grudnia.